Mamy obowiązek tam być tego dnia. Wolność ponad wszystko.
Hej Polaku, dawaj z nami, pora ściągnąć te kajdany.
Będzie to protest ponad podziałami. Wszyscy zjednoczeni.
Dolnośląski Protest Wolnych Polaków, Plac Nowy Targ, godzina 14.
Cała Polska zjednoczona, bez podziałów.
Cel protestu: wolność.
Przywieźcie ze sobą wiadra pozytywnej energii, bo na pewno tak będzie. Na pewno będziemy się świetnie bawić. Protest jest pokojowy, protest jest zgłoszony.
4 grudnia, godzina 14, Plac Nowy Targ.
Musimy tam być wszyscy wspólnie po to, by pokazać, że nie zgadzamy się na podziały, nie zgadzamy się na segregację, nie zgadzamy się na niszczenie polskiej gospodarki. Wspólnie jesteśmy siłą.
Doszliśmy do momentu, kiedy już nie możemy cofnąć się na centymetr. Popatrzcie na Austrię, popatrzcie na Australię, popatrzcie na inne kraje, w których wszystko zostało już pozamiatane. Kochani, niech nikogo nie zabraknie. Najważniejszy dzień.
Cała Polska zjednoczona, bez podziałów. 4 grudnia we Wrocławiu. Widzimy się. Plac Nowy Targ.
Pokażmy, że jesteśmy gospodarzami w swoim kraju. Walczmy o nasze finanse, wolność, zdrowie i życie.
W obliczu ogólnoświatowych protestów chciałbym zaprosić Was 4 grudnia do Wrocławia na Dolnośląski Protest Wolnych Ludzi, który rozpocznie się już o godzinie 14 na placu Nowy Targ.
Bez podziałów.
We Wrocławiu. Wszyscy musicie tam być. Bez podziałów. Wszyscy, absolutnie wszyscy.
Kochani, 4 grudnia, godzina 14.
Walka o wolność, podstawowe prawa i wolności konstytucyjne i walka przeciwko segregacji sanitarnej.
Cała Polska Zjednoczona! Cała Polska Zjednoczona!
Cała Polska Zjednoczona!
Cała Polska Zjednoczona! Cała Polska!
Zjednoczona!
Cała Polska Zjednoczona! Cała Polska Zjednoczona!
Kochani, widzimy się 4 grudnia. Cała Polska zjednoczona, widzimy się we Wrocławiu. Marsz Wolnych Polaków. Cała Polska zjednoczona do
Wrocławia! Do Wrocławia! Do Wrocławia! Do Wrocławia!